Chciałam Wam podziękować za cztery tysiące subskrypcji. Bardzo, bardzo dziękuję. Jestem zaskoczona trochę lotem. Nie będę mówić, czy pozytywnie, czy negatywnie. Dzień dobry, witajcie. Zobaczcie, gdzie ja jestem. Na lotnisku. Witam z kawusią. Idę na samolot. Właśnie idę na lotnisko tym korytarzem z S K M-ki i szło dwóch panów policjantów i mówi smacznego, chyba, <laughs> chyba mnie rozpoznał. Także miło, miło. Pozdrawiam pana policjanta, może będzie oglądał i wpisze się w ko- komentarzach. Na tej tablicy jest mój lot. Jestem prawie na styk, na odprawę. Muszę sobie jeszcze torebki wziąć na płyny i popakować sobie. Pianino jest na hali głównej, więc no zobaczę, czy się jeszcze wrócę, czy będę miała czas, coś bym zagrała. Oczywiście torebka na płyny muszę wziąć, bo mam braki, kilka torebek. Trzeba maskę mieć, bo kary są. Zamyka się torebka? Oczywiście, że się zamyka. Tylko śliska się zrobiła od mojej, od moich kosmetyków. Ale trzeba ją zamknąć, bo jest wymagane. Jak się nie zamyka, to znaczy, że jest za dużo. Muszę to inaczej upchać. Mam za dużo sprzętu w plecaku i boję się, że na odprawie jakiś problem będzie. Ale mam nadzieję, że nie, więc idę do odprawy. Pa, później się zobaczymy. Przyszłam sobie na lotnisku pooglądać kosmetyki. I takich nie kupię, bo ja mam uczulenie na takie chemię. Także moja buzia się nie nadaje do, do tej chemii. Przykro mi, ale, ale oglądam sobie, bo lubię takie oglądać rzeczy. Już tak patrzę, że, że dużo jest takich luksusowych kosmetyków, ale nie każdy może to używać. Bo to jest tak dużo chemii.
Czekam na samolot. Lecę.
You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode and wireless data transmission has been turned off. Please keep in mind.
Ladies and gentlemen, due to safety reasons, the cabin lighting will be switched off for takeoff and landing. If the outside lighting is insufficient, please use your individual lights in the panels. Served. On today's flight, we'll be serving apple rolls and water. Wyprostowanie oparć, złożenie stolików i podniesienie rolet okiennych. Przypominam, iż laptopy oraz inne większe urządzenia elektroniczne muszą być zabezpieczone w bagażu podręcznym, w kieszeni fotela lub na półce. Ladies and gentlemen, we have just started the descent procedure to Wrocław Airport. Please return to your seat, restow your hand Jest godzina dwunasta w południe, a temperatura wynosi trzynaście stopni Celsjusza. Do czasu wyłączenia sygnalizacji pasy bezpieczeństwa muszą pozostać zapięte. W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance i naszych linii partnerskich dziękujemy za wspólną podróż. Kapitan Filip Zasada i cała załoga życzą Państwu miłego pobytu na Dolnym Śląsku lub spokojnej dalszej podróży. Będzie nam miło spotkać Państwa ponownie na pokładach naszych samolotów. Do zobaczenia. Ladies and gentlemen, welcome to Nicolas Copernicus Airport in Wrocław.
Do widzenia.
Proszę uważać na głowę tutaj. Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry we Wrocławiu. Jestem zaskoczona trochę lotem. Nie będę mówić, czy pozytywnie, czy negatywnie. Dawno nie leciałam, więc, więc fajnie. Pociągami też jest fajnie, ale czasem loty są tańsze jak pociąg, a czasami pociągi są tańsze jak lot. I wtedy, wtedy po prostu lecę. Piękna pogoda, samoloty na horyzoncie, a ja jadę dalej do centrum Wrocławia. Autobus już stoi. No zobaczę, zobaczę, czy będę nim jechała. Tam stoi e, Airbusa trzysta dwadzieścia. A teraz przegląd e, na dworcu głównym <laughs> zrobię pociągów. Bilet. Ten autobus nie jest, w ogóle nie ma numeru, ani w środku, ani w ogóle jest wyłączony, ale wydaje mi się, że to jest ten sto sześć, co nim jeżdżę. Przepraszam, to jest sto sześć numer?
Na boku jest kartka.
A, sto sześć. Aha, bo nie ma wyświetlaczy, dobrze.
Port lotniczy Wrocław Mikołaj Copernicus Airport.
U nas jest przystanek na żądanie, a tutaj przystanek na życzenie. Też dobrze jest. O, słuchajcie. Krasnal. Jestem pod dworcem głównym. Właśnie idę na pociąg. Przyjechałam z lotniska. Gorąco się zrobiło, muszę się przebrać z kurtki. I chciałam wam podziękować za cztery tysiące subskrypcji. Bardzo, bardzo dziękuję. I na tym kończę ten odcinek, także będzie osobny odcinek o podziękowaniu. Także buziaki, pa!